No i wylądowaliśmy na Ibizie. Generalnie chciałem wam tutaj pokazać taki fajny napis, ale w tym momencie jest wszystko jakby w budowie, więc tego napisu nie ma. Może jak będę odlatywał, to wam pokażę. Ale jakbyście chcieli sobie zrobić zdjęcie, to tutaj są takie mega kwiaty, na którym ze zdjęć z zeszłego roku pewnie będzie widać. A póki co lecimy na autobus, bo zaraz się spóźnię. No tak trochę słabo wylądować i praktycznie nie zobaczyć jak gdyby początkowego efektu, jak wita was Ibiza. No, bo to jest taki punkt rozpoznawczy tego miejsca, no ale nic nie zrobimy na to, że jest budowa. Sprawdzimy, czy Ibiza jest tania, czy jest droga. Siadamy, pokażę wam zaraz, jak wygląda e, mój booking, co udało mi się znaleźć w fajnej cenie. Na pewno was zaskoczę. I teraz patrzcie na widoczki z drogi. No, jak widzicie, za wiele nie ma. No, ale najważniejsze, że jest jak na razie czysto. Widok, z... Widok na okolice może być, przynajmniej jest cicho. E, jedyne co mogę powiedzieć, no to na razie jest lipa z tym, że nie ma ani czajnika, ani szklanki, ani żadnej łyżeczki i nie wiem, czy po prostu tego nie postawili, e, czy po prostu trzeba mieć to gdzieś samemu. E, myślę, że powinienem rano to dostać. Napiszę na pewno gdzieś opinię na bookingu, e, czy też tutaj, e, czy warto ten hotel polecić, czy nie. Na razie. No ale takie rzeczy to trochę średnio wypada. Cała dycha się rusza. Nie będę pokazywał coś w środku, bo nie wypada. Tutaj też tak no słabo. Tu się coś tam rusza. Nie bardzo. Na razie dwuja, póki co. Najważniejsze, że jest taśma. No dobra. Tam był hotel, wystartowałem rano. Idziemy zrobić jakiś taki mały research okolicy. No i zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. Jeszcze tylko zobaczmy. W tamtym kierunku jest plaża, a my idziemy na razie przy głównej ulicy. No, zobaczymy, jakie są ceny, bo trzeba byłoby się otknąć tak w ogóle, nie? Zaraz zapytamy. Tylko żeby nic nas nie przyjechało. No dobra, fryzjer kosztował dwanaście euro, ale była kolejka, więc skoczymy tam nieco później. Idziemy na plażę i wrzucam wam widoczki.
Tam jest taka fajna miejscówka. Jakby się tam wbić, tylko raczej po tych skałach będzie ciężko, bo tam jest taka bardziej turystyczna plaża. Może takie wzburzone, ale całkiem fajny widok, jak tutaj te kwiatki gdzieś tam sobie rosną. No i ci, co mieszkają tutaj, też mają całkiem przyjemnie generalnie. To jest miasto Sant Antoni i zaraz sobie zobaczymy tutaj marinę, ale będziemy mieli porównanie, bo jutro będziemy na Ibizie. <clears throat> Ojejku, coś mi tutaj głos normalnie zachrypnął. Jutro będziemy na Ibizie, więc sobie porównamy, jak to tam wygląda. Na pewno wiem, że tam są mega, mega statki. Jeszcze raz to powtórzę, ale zaraz zobaczymy, jak to jest tutaj w tym miejscu. Na pewno jest jeszcze przed sezonem, jest dużo spokojniej, ale w każdym razie, jak ktoś się trochę tych samochodów najedzie, wszyscy powyłażą z tych hoteli, no to taka plaża to jest zdecydowanie za mało. Gdyby trochę inny deptak był, to by to wyglądało tak jak w Alicante generalnie. Była taka promenada, można powiedzieć, taka długa, fajna. O, tylko trochę brzydszy chodnik. No i jakaś tam fontanna. A z drugiej strony marina. No to tak jak widać, tak jak mówię, bardzo podobne do Alicante, tylko nieco inaczej wykończone. Tam jest ten deptaczek specyficzny, naprawdę można było zobaczyć na poprzednim odcinku. No i widać, że to jest wszystko jeszcze przed sezonem. Połowa hoteli jest do wynajęcia, knajpy pozamykane, ale jeżeli ktoś chce odrobinę spokoju, to jak najbardziej. To jest odpowiedni czas, żeby sobie to wszystko gdzieś pozwiedzać. Marina, no widać, te jachty są, tam są nieco ładniejsze. Tutaj właśnie coś przypłynęło, wysiadają ludzie. Więc jeżeli chcecie sobie skorzystać z fajnej ceny, no to to jest chyba czas właśnie kwiecień, maj, żeby sobie jeszcze przyjechać, sobie pozwiedzać w ciszy, spokoju. Ale jutro sobie zrobimy research, jak jest w stolicy, jak to wszystko gdzieś tam wygląda i będziecie mieli porównanie. Tutaj jak się wejdzie, to bardzo przypomina Sarandę. Tak jak ostatnio widzieliście, tylko że tam była przeprawa na Korfu, a tutaj cała reszta, tak jakby cała otoczka tego bardzo przypomina Sarandę. Tylko tutaj jest zdecydowanie przed sezonem, wszystko tam jest jakby otwarte bardziej, ale możecie porównać. Tak, zdecydowanie, tak jakby tam było Korfu, tylko jest to bliżej. A i co można zauważyć? Plaże są zdecydowanie szersze i czystsze. No i tak właśnie przyszedłem sobie zobaczyć razem z wami zachód słońca na Ibizie. Bardzo ładnie to wygląda.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy kolejnego dnia. Jest godzina siódma rano. Ja śpieszę się na autobus. No, generalnie poranek zaczął się tak nie za ciekawie, bo ani czajnika w pokoju, ani automat na dole nie działał z kawą, tak więc e, trzeba będzie coś później pomyśleć. E, pogoda na razie fajna taka rzeźka, ale bluzę trzeba założyć. Mam nadzieję, że zaraz uda mi się Wam pokazać stolicę, o której mówiłem wczoraj. E, jak widzieliście tutaj tak bardziej e, spokojnie. Ja nie mówię, że dla emerytów i jakaś wycieczka sanatoryjna, ale różnica będzie. Zresztą sami zobaczycie. Prawie na oparach, ale udało się zdążyć. No chyba, bo już tam chodzą, już kapitan czeka. Ludzi, o sporo, tak wczesna pora. Najważniejsze, że udało się zdążyć, bo było bardzo blisko tego, żeby to się nie udało. Ale jakiś zlot seniorów jest generalnie chyba na statku i yy, trochę promik z dziesięć minut później sobie zaczął odpływać. A tutaj macie stare miasto na Ibizie. Woda jest tak przezroczysta. Można zobaczyć. W ogóle tutaj te meduzy, co przed chwilą było widać, sobie nawet pływają rybki. Widok jest niesamowity. Zobaczymy, czy uda nam się wypożyczyć jakiś rower. Tam jest wypożyczalnia. Zaraz podejdziemy, zobaczymy, jaki jest cennik i tak dalej. A tymczasem kawka. Normalnie taki sprzęcior, że hola hola, normalnie. To chyba są zegary i pokazuje, ile się na godzinę jedzie. Szczyt marzeń to to nie jest, no ale dobra. Kosztowało, he, zdaje się, czternaście, więc można jechać. Na takim sprzęcie. Ale przynajmniej widoki są bardzo fajne. E...
No i zobaczcie sami, jakie mega fajne widoczki. Ja sobie zrobiłem przerwę. Na bananka, jakieś ciasteczko, rower zaparkowany. Kurczę. Naprawdę warto tu przyjechać. To jest jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie do tej pory widziałem. A może i najpiękniejsze. Jeszcze tylko muszę wam dodać, że tak naprawdę chyba najlepsza kamera nie odda e, tego widoku na żywo. A po prostu można się tylko pozachwycać. I musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę niesamowita woda, przezroczysta. I zaraz jeszcze wam pokażę taką fajną ciekawostkę. Tylko odwrócę kamerkę. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to te skałki są mega ostre, tak więc buty są obowiązkowe. Nawet nie próbujcie chodzić po tym na bosaka. Można się niesamowicie pociąć. A ja nie wiem, co to był. Jakiś port, fort? Nie wiem, po czym to pozostałości. Ale na pewno wybudował to człowiek. Postaram się tam jakoś zejść, żeby to wszystko pokazać. Ale nie wiem, czy to będzie takie proste, bo te kamienie są cholernie ostre. Tam sobie dziewczyny jakieś usiadły. Ale tam jest fajny widoczek. Zaraz spróbuję to wam pokazać. I zobaczcie, jaka czysta woda. Trochę przekomicznie to wygląda. Nie liczy się sprzęt, tylko widoki. Taki pustynny trochę obszar, no ale zupełnie coś innego niż na innych wyspach. Pamiętajcie, że to jest bardzo ostre i można sobie pokaleczyć nogi. Zobaczymy, gdzie dzisiaj dojedziemy. Tutaj skuterem nie można jeździć, więc tylko i wyłącznie rower wchodzi w grę, albo na piechotę. I tak ten sprzęt wygląda. Mam nadzieję, że mi się uda złapać. Ale co tam? Przygoda jest najważniejsza. I te piękne widoki. Rodzyn poznaje świat. A wy go poznajecie razem ze mną. Jak wam się podoba, to dajcie łapkę w górę. Będziemy robić takich rzeczy więcej. Chciałbym tak, o, drugą ręką bez trzymanki, ale wolę nie ryzykować. A tutaj w ogóle poruszamy się po jakiejś drodze, nie? Samochody jeżdżą. My też powoli jedziemy. Nie wiem, ile nasz zegar pokazuje, że mamy na pokładzie. O, stąd bardziej widać, jakie to jest takie wysuszone. I tak jakby ta sól wyszła z tego wszystkiego, z tych stawów. Więc wyprawa już jakby zakończona, jesteśmy na promie powrotnym. Yy, tylko mam taką lekką niestrawność i to jest pytanie, czy po prostu gdzieś ze zmęczenia, yy, czy może coś zjadłem wczoraj. Nie wiem, za szybko, za dużo czy coś, ale fajnie jest tak, bo to jest okienko. Zobaczcie.
Jak coś, to będę żygał tu. Czuję się jak na tym, e, nie wiem, na zlocie seniorów. Oczywiście nie można nikomu ujmować tego, e, no bo jest fajnie, sympatycznie. Panie się dosiadły, się zaczęły uśmiechać. E, no i jeszcze tak wracając na chwilę do wczorajszej wyprawy na Formenterę. Jeżeli chcecie wypożyczyć sobie rower, no to powiem wam bieżącą cenę, to jest czternaście euro wyszło mnie za zwykły rower. Jeżeli chcecie wypożyczyć ten elektryczny, to wychodzi trzydzieści, skuter dwadzieścia osiem, to wtedy sobie też dzielicie na dwie osoby, bo mogą, wiadomo, dwie osoby sobie pociskać takim skuterkiem. Do tego kaucja w obu przypadkach wychodzi stówkę. No jeszcze ewentualnie był Fiacik Panda za sześćdziesiąt. No to jak jesteście większą grupką, no to wiadomo, że też cztery osoby się tam zrzucą, czy tam pięć nawet. E, tak to mniej więcej wygląda cenowo. Prom udało mi się kupić na Get Your Ride, taka aplikacja. Kosztowało dziewiętnaście euro w dwie strony, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie, więc cena dobra. Z tego co pamiętam, to w zeszłym roku było nawet drożej, bo coś koło czterdziestu, czterdziestu euro to kosztowało. E, w tym roku może jeszcze przed sezonem i dlatego taka cena, albo może przez aplikację. No ale warto sobie to gdzieś sprawdzić. E, mówiłem też o kremie z filtrem. E, no, słońce jest zdecydowanie mocniejsze niż u nas i dwa dni wystarczą, żeby się naprawdę mocno zjarać, więc trzeba naprawdę uważać. Jeżeli chodzi o ten hotel, ja go tutaj <clears throat> wrzucę w opisie, albo ktoś będzie chciał się zapytać o nazwę, to też chętnie podpowiem. No niestety nie mogę go polecić. Warunki są jakie są, nie wiem, urwana deska, pod prysznicem coś nie działa, woda się wylewa. Jedyny plus taki, że codziennie jest sprzątane, no ale za tą cenę tutaj gdzieś można obok sobie coś na pewno znaleźć. Jest to może też taki mniej aktywny wypad jak poprzednie moje wyprawy, no ale też chcę sobie gdzieś odpocząć i po prostu poodpoczywać. Chcąc, nie chcąc, PESEL się zmienia. Niedawno miałem urodziny, czwóreczka wjechała z przodu, ale forma jest, ale mimo wszystko czasami trzeba po prostu zwolnić, dać sobie na luz, nie wszystko trzeba tu i zaraz mieć. Tak jak mówię, chcę się z wami tutaj podzielić mniej więcej moją wyprawą. Jeżeli chodzi o koszty, nie są jakieś wygórowane, wiadomo, tam w centrum Ibizy, jeżeli chcecie sobie wjechać na jakieś żarełko, powiedzmy jakaś paelka i tak dalej, no to jest piętnaście szesnaście. Są różnego rodzaju tapasy, które zaczynają się od czterech, ale to są takie małe przekąski. Jest trochę atrakcji, to musicie patrzeć na bieżąco sobie na stronach, na aplikacjach. Niedługo wjeżdżają, wiadomo, imprezy, no to kto co lubi. Ja bardziej na spokojnie, naprawdę te trzy cztery dni chcę sobie odpocząć. Teraz idę w miasto, Zobaczymy, co uda nam się tu jeszcze pozwiedzać. Jesteśmy na San Antonio w tym momencie. Jutro jeszcze prawdopodobnie uda nam się zwiedzić stolicę <clears throat> i będę chciał Wam pokazać koniecznie port, jak to wygląda, co tam stoi, bo to jest naprawdę fajna ciekawostka. No i witamy, witam. Kolejnego dnia jesteśmy już na Ibizie. Zaraz sobie zwiedzimy porcik, ale tak jak u mnie na kanale Rodzyn Poznaje Świat, to nie jest tylko, że zwiedzamy świat, bo poznajemy także fajnych ludzi. I dzisiaj mamy zamiar takie coś zrobić. Pójdziemy do Kasi, jak się okazuje, ona tutaj niedawno otworzyła studio, studio tatuażu. Zobaczymy, czy jest na miejscu, może uda nam się z nią chwilę porozmawiać. Tak więc jesteśmy prawie u celu. Zrobimy jej miłą niespodziankę. No i jak się okazuje, ten świat nie jest taki duży. No i znalazłem Red Oak Tattoo. I Kasię też znalazłem, co najlepsze, ale widzę, że wszystko jeszcze gdzieś w remoncie. A mam informację, że za półtora tygodnia otwiera. Zaraz rzucę wam wskazówki, jak tutaj dotrzeć, ale po szyldzie widać, kto tutaj rządzi. I zaraz przerzucę wam kamerkę, żebyście wiedzieli, jak tutaj trafić. Tak jak widzicie, tam jest port i stamtąd wychodzicie, dosłownie idziecie trzysta metrów. I tutaj znajduje się ta fantastyczna miejscówka, do której was zapraszam. Kto mnie ogląda, tak więc na pewno wie, że ja też tutaj coś mam. Dobra, nie gadamy tyle, tylko idziemy szukać Kasi, nie? E, no, idziemy z nią pogadać. No jak widzicie, udało mi się spotkać Kasię.
Cześć.
E, my tutaj sobie zrobimy zaraz takie fajne, małe pogaduchy, ale tak jak mówię, tutaj jest mega fajne studio, do którego zapraszam. Kto mnie obserwuje, ten wie, że też jestem u Kasi wydziarany. Ale co ciekawe, e, zaraz sobie zrobimy taką fajną nagrywkę, jak to wszystko wygląda od, stron- od strony technicznej. Jeszcze mam dla was jedną taką fajną małą perełkę. Pogadamy, jak tutaj jest na Ibizie, ale żeby do tego przejść, przeniesiemy się w inne fajne miejsce, żeby było trochę ciszej. No i przywitajmy Kasię. Jak miło cię widzieć.
<laughs> Super, wzajemnie.
Dobra, zobaczcie, jacy jesteśmy w ogóle, a jest godzina, nie wiem, trzynasta.
Tak, tak, jest mega ciepło, jest dzisiaj dwadzieścia jeden stopni, troszkę wieje, ale to z drugiej strony wyspy. Natomiast tu mamy full słoneczka, dzień jak co dzień <laughs> na Ibizie.
Dobra, idziemy złapać trochę cienia i widzimy się już za chwilę. No więc tak, jesteśmy sobie teraz z Kasią na spacerku. E, powiedziała, że mnie kawałeczek oprowadzi, powie mi kilka ciekawostek. E, na przykład ja nawet nie wiedziałem, że tu jest takie coś, jak to się nazywa, paka? Pacza?
Pacha, Pacha Club. Mhm, jest Pacha Club, to jest taki jeden z największych klubów na Ibizie.
Tak.
E, do tego też się zalicza, jest jeszcze Amnezja, High Ibiza, Eden. No kurczę, jest tego mnóstwo i te kluby powstały e, gdzieś pod koniec lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, tak? Wtedy Ibiza tak naprawdę została odkryta jako taka wyspa właśnie turboimprezowa, jeśli chodzi o gatunek techno, jakiś tam house i tak dalej, i tak dalej. Ciągle się rozwija, tych klubów ciągle przybywa. No i to jest główny jakby cel tej turystyki, tak? Imprezy. Nie jest to do końca mój cel tutaj, ale, ale tak jest.
Tak, no Ibiza właśnie z tego słynie.
Zdecydowanie tak.
Impreza imprezą poganiana, ale kiedy tu się właściwie zaczyna sezon?
Dokładnie.
Bo tak jak jestem tutaj,
Wiesz co, sezon de facto w tym roku zaczyna się dużo szybciej niż w poprzednich latach, bo w tym roku zaczyna się różnie dwudziestego siódmego kwietnia, pierwszego maja. Zależy to od tego, kiedy właśnie te duże kluby się otwierają. Jak widzisz, jest już dosyć sporo tych ludzi na ulicach.
tutaj jest w ogóle porcik, nie?
Tak, tak, to jest główny port Ibizy. Tutaj przypływają promy z Majorki, z Formentery, z Minorki i z tych wszystkich pozostałych wysp balearskich. Tak, tak.
Ale my pojedziemy jeszcze na taki fajniejszy port. A czym on się różni?
Tak, tak, zdecydowanie. Jest mniejszy dużo bardziej, bardziej taki, można powiedzieć, prywatny, no bo tutaj jednak te łódki są takie bardziej czarterowe, a tam jest bardziej więcej tych takich prywatnych łodzi.
Aha, okej.
Tak mi się wydaje, wiesz, kurczę, ja też się tym, tam są bardzo luksusowe, a tutaj raczej takie większe te, te, te łajby są.
Bo tam widziałem takie już luksusowe łodzie.
No tych portów jest tutaj mnóstwo, no tak naprawdę każda jakaś tam część tej wyspy ma swój port.
No tak.
Czym one się różnią w zasadzie? Chyba tym, że tutaj bliżej centrum, może te miejsce w tym porcie jest dużo droższe, tak? Żeby, żeby być blisko centrum. I tutaj tak na przykład jak widzimy z tej lewej strony jest baner tej Paczy i to, to właśnie nie znaczy, że to jest ten klub, tylko to jest jakby reklama tego miejsca i prawdopodobnie sklep, gdzie można nabyć e, jakieś tam t-shirty i, i gadżety. E, także tak to wygląda.
I co? Lecimy na drugą część portu.
Lecimy na drugą część portu.
I jeszcze na pewno Kasia nam coś pokaże, bo w ogóle wsiadamy w auto i jedziemy autem.
Zdecydowanie. Po drodze coś tam myślę, że uda się zobaczyć. Na pewno palm nie zabraknie i słońca, to wam mogę obiecać.
<laughs> Dobra, no to zapowiada się ciekawie. Tego się nie spodziewałem, a spontany są najlepsze.
<laughs> Tak jest, zdecydowanie.
Nie, Kasia zabrała mnie jeszcze na Stare Miasto, dobrze mówię?
Zgadza się. Za nami widać jeszcze kawałeczek Starego Miasta, czyli, czyli Stare Miasto Ibizy.
Stare Miasto.
E, dookoła widzicie uliczki, e, przeurocze, białe, jasne budynki.
E, Niedługo w sumie w Hiszpanii zaczyna się siesta, czyli taka przerwa w ciągu dnia, e, gdzie Hiszpanie odpoczywają, e, jedzą, drzemają, zbierają siły na resztę dnia. E, Dla mnie jest to mega opcja, mi się to bardzo podoba.
A, a ta siesta to jest jakoś e, obligatoryjnie? To jest ustawowa, czy jak to wygląda?
E, Wiesz co, każdy sobie ustala, kiedy sobie chce tak naprawdę, nie? To jest jakieś dwie, dwie i pół godziny w ciągu dnia, kiedy mają po prostu przerwę w pracy, zamykają swoje biznesy i idą e, do rodzin, wracają do domu, odpoczywają po prostu i wracają do pracy i wtedy wracają, pracują do późnych godzin wieczornych.
Okej. Ale to jest związane z, z temperaturą, z upałem, czy to po prostu...
Tak, zgadza się, zdecydowanie tak.
Okej.
Mhm. Dlatego zaczynają turbo wcześniej, później mają tą przerwę w ciągu dnia i potem jeszcze są w stanie wrócić do pracy, no żeby troszeczkę się nie przepracowywać. Mi się to bardzo osobiście podoba.
Normalnie nie chce się stąd wychodzić.
No, mi się też tutaj strasznie podoba. Powiem Ci, jestem dosyć krótko, bo w zasadzie mija trzeci tydzień, kiedy tu jestem, ale odnajduję się zdecydowanie. Y, mentalność południowców, to jak, jak, jak żyją, jak celebrują życie, zdecydowanie pomaga. Nie ma takiego stresu, wiesz, jakby ci to powiedzieć, nie ma takiego, takiej gonitwy. Bardzo mi się to podoba. Odnajduję się w tym zdecydowanie. Chociaż jest to zupełnie coś innego, niż co robiłam do tej pory. Plus te słońce, które jest głównym <laughs> argumentem mojego wyjazdu.
Ale mi się to, mi się to zaczyna coraz bardziej podobać, nie?
No, jest naprawdę pięknie.
Ja mam samolot o dziewiętnastej i ja się zastanawiam, czy ja muszę koniecznie w niego wsiadać. <laughs>
<laughs> No, przemyśl, przemyśl, bo pogoda na pewno będzie świetna przez resztę tygodnia.
No i pełno butików takich różnych, skuterów jest też mnóstwo.
Tak, no to jest, wiesz co, główny środek transportu po Ibizie, bo jednak w tych godzinach e, szczytu dostać się gdzieś samochodem, czy nawet na drugą stronę wyspy, na przykład do San Antonio, e, tutaj z centrum, no to kurczę, powiem ci, musisz się zaopatrzyć w cierpliwość, bo potrwa to nawet czterdzieści minut, a kiedy nie ma ruchu, to nie wiem, siedemnaście. Także tak, skuterek jak najbardziej, tylko trzeba uważać, bo jednak zakręty są kręte, jak to na wyspach. No i jednak kierowcy też w różnym stanie, w różnych godzinach dnia.
Jednak.
Jednak, jednak, zdecydowanie.
E, to co? Chyba zrobiło się głośno. Idziemy dalej. Pijemy kawkę w końcu, bo, bo się nie napijemy.
Jasne.
E, no wy też. Zaparzcie sobie kawkę, bo to jeszcze nie koniec.
Na lotnisku. Jeszcze raz się tylko będę tutaj żegnał z wami. Fajnie, że byliście do końca tego odcinka. Pamiętajcie, łapa, pamiętajcie, dajcie suba, a takie rzeczy będziemy robić coraz więcej, bo dzięki wam to wszystko się rozwija tak naprawdę. Jeszcze raz spójrzcie tutaj na te widoki. My jeszcze tutaj wrócimy. Trzymajcie się.
Trzymajcie się, hej.